I tak, ja już to sobie wstępnie zrobiłem takie <clears throat> tutaj wyliczenia i pomiary według prawa Ohma, gdzie przyjąłem P 10 W, napięcie 12,5 V, prąd 0,73 A. Taki prąd pobiera ta żarówka 10 W i włókno zimne to jest gdzieś 1,5 ohma ma. I teraz, żeby wyliczyć według prawa Ohma R gorące, czyli jeżeli ona świeci, jaka jest oporność tego gorącego włókna, czyli U przez I 12,5 przez 0,73 wychodzi nam 17,12 ohma. I tu jest ile razy wzrosło ta oporność, to jest tak, R gorące i R zimne, czyli 17,2 i 1,5, to wzrosło nam 11,4. Tyle wzrosła ta oporność. Według prawa Ohma wychodzi, że powinno mieć to włókno 17,1 ohma. I teraz to analogicznie też przeprowadziłem same wyliczenia dla żarówki 21 W przy napięciu zasilającym 12,5 V. Żarówka ta pobierała 1,78 A. R zimne tej żarówki to jest 0,7 ohma. I teraz wyliczenie R gorące to jest U przez I równa się 12,5 przez 1,78, czyli włókno powinno mieć 7,02 ohma, a w zaokrągleniu 7 ohmów. I tutaj ile razy to wzrosło, czyli R gorąca i R zimna, 7,02 na podzielone przez 0,70 równa się 10 razy nam wzrosło. Po prostu 10 razy. Czyli według prawa Ohma oporność tego włókna powinna wynosić 7 ohmów. A jak to będzie przy użyciu tego mostka, to za chwilę Wam pokażę.